Szanowni Państwo, witam Was z naszej sali operacyjnej. Jesteście świadkami pierwszego w historii medycyny przeszczepu serca. Nasza pacjentka chce ofiarować swoje wielkie serce czytelnikom Dobrego Tygodnika Sądeckiego. Na to miejsce wszczepimy jej nowe serce. Proszę zachować ciszę, przystępujemy do operacji. Siostro, skalpel. Proszę Państwa, oto wielkie serce naszej pacjentki, która chce ofiarować je Wam, czytelnicy DTS24. Siostro, poproszę o serce. W to miejsce zostanie wszczepione mniejsze serce. Nasza pacjentka od dziś będzie żyła z nowym sercem. Swoje wielkie serce ofiarowała Wam, czytelnicy DTS24. Przystępujemy do wybudzenia pacjentki i sprawdzenia, jak zniosła operację. Proszę Panią, jak się Pani czuje z nowym sercem?